W końcu długo wyczekiwany urlop. Wow, ten hotel wygląda lepiej niż na zdjęciach. Usiądźmy tu i zaczekajmy. Na zewnątrz straszny ukrop. Czekaj, wyciągnę wodę. Ha? Dlaczego wszystko jest mokre? O nie! Pasta wybuchła. Popatrz tylko. Może to przez ciśnienie? Następnym razem wypróbuj tego. Wyciśnijcie kulki z pasty na papier do pieczenia. Przygotujecie porcję na cały urlop. Następnie posypcie je mąką. Weźcie mały słoiczek i przesypcie miętowe kulki. Teraz nic się nie rozleje. A podczas mycia zębów włóżcie jedną do buzi. Spokojnie, zaraz zmięknie. Widzisz? Spróbuj sama. No nie, nie dość, że dźwigam ciężkie zakupy, to jeszcze pogoda się popsuła. Nie sięgam. Niech to. Przynajmniej już sięgam. Chwila, spróbuję czegoś. Żeby nie trzymać parasola, schowajcie go pod płaszcz i zapnijcie guziki. Kiedy skończycie, złapcie zapaski od plecaka i przewiążcie się nimi w pasie. A teraz zakupy w ręce i w nogi.
Przekąski i seriale to doskonałe połączenie. Jedno nie może istnieć bez drugiego. Już nie ma chipsów? Fajnie byłoby mieć zapas jedzonka. Aż się rozmarzyłam. Słona przekąska i coś waniliowego na zagrychę. I dużo coli.
Kto idzie do kuchni? Papier, kamień, nożyce. No super. Ale jestem głodna. I jak ja to wszystko wezmę? Teraz ciasto. Czekaj, inaczej. Kola pod pachę, a chipsy pod drugą. Ach, dawaj! Och! Kevin! <laughs> Kevin! Przezabawne. O, spróbujmy jeszcze raz. Okej. Dobrze idzie. Teraz ciasto. O, mam dość. Muszę coś wymyślić. Już wiem. Weźcie przykrywkę i wytnijcie otwór po środku. Co zrobić z dwulitrową kolą? Nałóżcie na nią odwróconą przykrywkę. Wystarczy wsypać chipsy do środka. I proszę, przenośna miseczka ze smakołykami. Idealna na chipsy, krakersy czy co tam chcecie. Niezłe, nie? Komu coli? Rureczki do środka. To będzie epickie oglądanie. Pamiętaj o cieście. Normalnie jestem genialna. Wow, chipsy przyszły. Sama to wymyśliłaś? Tak, to nic takiego. Może i używacie jednego naczynia, gdy jecie, ale w ciągu całego dnia trochę się ich uzbiera. Bo kto lubi chodzić głodny? Skąd one się tu wzięły? Super, teraz muszę je wszystkie pozmywać. Pierwsza seria. Jedziemy. Zrobione. Teraz cała reszta. No i proszę, ty chyba se jaja robisz. Fu, co to za świństwo? Prawie jak papier ścierny. Hej Lili, obczaj ten majonez. Oj, lepiej jej nie przeszkadzać. Może sama spróbuję. Majonezu można użyć też do sprzątania. Wyciśnijcie nieco na blat kuchenny i zetrzyjcie plamy ścierką lub ręcznikiem papierowym. Ej, one schodzą! Twój wysiłek nie poszedł na marne. Wow, naprawdę działa! Mówcie mi, doskonała pani domu.
Nie ma to jak babski wieczór. <laughs> Kto to? Że co? Alex chce ze mną zerwać? Co ja takiego zrobiłam? Przecież jestem wymarzoną dziewczyną. Patrz, co mi napisał. Nie wierzę w to. Nie zasłużyłam sobie. Dobrze, że mam lody. Łyżeczka? Już dobrze. Zjedz i od razu poczujesz się lepiej. No już. Okej. Ile to stało w zamrażarce, Bella? Jak się wali, to po całości. Czekaj no. Roztapiaj się. Ech. Wiem, co może pomóc. Woda? Au, gorąca. Ale właśnie tego potrzebujemy. Zanurzcie lody w gorącej wodzie. Chyba gotowe. Zaraz jej się poprawi humor. Tak. Pyszne i kremowe. Proszę. Zjedz tyle, ile chcesz. Na pełnym mleku. Trzymaj, też zasługujesz. Zobaczysz, że zaraz poczujesz się lepiej. To na razie. Smaczny ten sok. A! Hej, Wiki! Ale mi się pić chce. Nalejesz mi trochę soku? Chyba wypiłam wszystko. Sorry, Wiki, nic już nie ma. Ale tak okropnie mnie suszy. Przykro mi. Jabłka? Czekaj, zaraz to załatwię. Daj mi tylko chwilę, okej? Najpierw włóżcie jabłka do zamrażarki. Aha. Cierpliwości. Zajmij się sobą, dobra? Później mi podziękuję. I czekamy. Z muzyką szybciej zleci. Giń, panie jabłuszko. Już czas. I jak tam?
Tak, zamarznięte. Kiedy się rozmrożą, zobaczycie, że są bardziej miękkie. Czyli można wyciskać sok. Gołymi rękami. Patrzcie na te pyszności. Nie ma to jak świeży sok jabłkowy. Będzie jej smakować. Zdrówko! O wow, Bella! Wygląda pysznie. Uwielbiam świeży sok. Ale intensywnie orzeźwia. Już nigdy nie kupię soku w sklepie.
Aw, it was all a dream. But it felt so real.
<laughs> Uwielbiam laskę.
I guess I'll get my day started.
Czas się zbierać. Ktoś tu ma sporo naczyń do ogarnięcia, ale bez płynu chyba ciężko. Co jest? Może zwykłe mydło się nada? A co tam, spróbuję. Weźcie gąbkę i wytnijcie w niej kieszonkę. Teraz włóżcie do środka mydło. Widzicie? Wystarczy ją zmoczyć, żeby zaczęła się pienić. I nie trzeba ciągle dolewać płynu. To się nazywa sprytny hak, co nie? Sprawdza się idealnie. Jeden talerz umyty, zostało tylko 100. Uff.